To był moment, który wstrząsnął Europą, jakby piorun uderzył w samo serce Brukseli. 27 października 2025 roku sala Rady Europejskiej lśni marmurem, flagi 27 państw powiewają w ciszy, a napięcie wisi w powietrzu niczym ciemne chmury przed burzą. Kamery największych stacji telewizyjnych świata rejestrują każdy grymas, każdy nerwowy ruch dłoni polityków, którzy tego dnia mieli debatować o kryzysie energetycznym, migracji i rosnącej presji ze strony Chin. Ale wszyscy wiedzą, że to jedynie przykrywka. W rzeczywistości temat numer jeden to Polska. Na podium wstaje Friedrich Merz, kanclerz Niemiec. Mężczyzna, którego twarz przypomina kamień, a spojrzenie ma zimne jak stal. Gdy zaczyna mówić, w jego głosie nie ma wahania, jest tylko chłodna pewność siebie człowieka, który wierzy, że stoi na szczycie europejskiej hierarchii. Polska, zaczyna powoli, cedząc sylaby, musi podporządkować się unijnym zasadom praworządności. Jeśli Warszawa nie zrezygnuje z własnych reform i nie powróci na ścieżkę wyznaczoną przez Brukselę i Berlin, poniesie konsekwencje finansowe i polityczne. Sala zamiera. Przez ułamek sekundy słychać tylko dźwięk aparatów fotograficznych i ciężkie oddechy reporterów. Słowa Merza brzmią jak ultimatum, jak wypowiedziana wprost groźba. Nie mówił o dialogu, o kompromisie. Mówił o podporządkowaniu, jakby Polska była niesfornym uczniem w klasie, którego można uciszyć podniesionym głosem. Delegacje wymieniają spojrzenia. Część przytakuje w milczeniu. W końcu to Berlin trzyma w rękach największe fundusze, największe kontrakty, ale inni odwracają wzrok, czując ciężar chwili. Bo oto na oczach całej Europy kanclerz Niemiec stawia Polskę do kąta, używając słów, które brzmią jak echo minionych czasów, kiedy to Berlin próbował narzucać swoją wolę innym narodom. Na końcu stołu siedzi KarolNawrocki, prezydent Polski. Historyk, człowiek o ostrym umyśle i stalowych nerwach. Przez cały czas słuchał Merza w milczeniu, z lekko uniesioną głową, jakby analizował każde słowo, ważył każdy gest. W jego oczach nie ma lęku, jest tylko spokój człowieka, który wie, że reprezentuje naród o tysiącletniej historii, naród, który przetrwał rozbiory, okupację, komunizm. Gdy Merz kończy swoje przemówienie, w sali zapada cisza tak głęboka, że słychać szelest kartek i stłumione kaszlnięcie któregoś z dyplomatów. Wszystkie spojrzenia kierują się na Nawrockiego. Wszyscy czekają, jedni z nadzieją, inni z obawą, że Polska ugnie się pod presją najpotężniejszego państwa w Unii.
Nawrocki powoli wstaje. Nie robi gwałtownych gestów, nie podnosi głosu. Jego spokojna postawa kontrastuje z chłodną arogancją Merza. Wystarczy jedno spojrzenie, aby sala poczuła, że teraz to on przejmuje inicjatywę. Panie kanclerzu, zaczyna cicho, ale wyraźnie, tak że każde słowo odbija się echem w marmurowej sali. Polska zna wartość swojej wolności i nie pozwoli, by ktokolwiek traktował ją jak wasala. Nasza historia jest najlepszym dowodem, że nigdy nie ulegaliśmy szantażowi, nawet wtedy, gdy stawką było życie milionów. Na twarzy Merza pojawia się cień zdziwienia. Nie tego się spodziewał. Liczył na wymijającą odpowiedź, na dyplomatyczne frazesy, które pozwolą zamieść sprawę pod dywan. Ale zamiast tego usłyszał słowa ostre jak brzytwa, które rozcinają hipokryzję europejskich elit. Niech pan pamięta, kontynuuje Nawrocki, jego głos nabiera siły, że Polska jest w Unii nie dlatego, że ktoś nam na to pozwolił, ale dlatego, że to my zdecydowaliśmy być jej częścią. Suwerenność nie jest towarem na sprzedaż, a naród, który przelał krew za wolność, nie da się zastraszyć żadnym ultimatum. Sala wybucha poruszeniem. Część delegacji bije brawo, inni udają, że notują coś w dokumentach, żeby ukryć konsternację. Kamery błyskają, dziennikarze rzucają się do telefonów, by jak najszybciej wysłać te słowa do swoich redakcji. Merz milczy. Po raz pierwszy tego dnia nie ma przygotowanej odpowiedzi. Jego twarz twardnieje, ale w oczach widać cień. Cień człowieka, który został publicznie zatrzymany jednym zdaniem. Nawrocki nie tylko odrzucił ultimatum, on obnażył jego bezsilność. W tym momencie cała sala wie, że doszło do czegoś więcej niż sporu o fundusze czy procedury. To była konfrontacja dwóch wizji Europy. Jednej, w której Berlin dyktuje warunki, i drugiej, w której narody same decydują o swoim losie. Wieść o słowach Karola Nawrockiego rozeszła się po Europie szybciej niż błyskawica. Jeszcze zanim skończyła się sesja Rady Europejskiej, na ekranach w newsroomach od Lizbony po Helsinki zaczęły pojawiać się nagłówki. Nawrocki zatrzymał kanclerza Niemiec jednym zdaniem. Polska mówi nie ultimatum Berlina, nowa linia podziałów Unii Europejskiej. W Berlinie, w samym sercu Bundestagu, cisza panowała jak w kościele. Doradcy Merza patrzyli na siebie bezradnie, bo żaden scenariusz nie zakładał takiego obrotu spraw. Kanclerz, który chciał pokazać swoją siłę, stał się symbolem polityka, którego zatrzymał mały kraj ze wschodu. Ale w rzeczywistości nikt nie mówił już o małym kraju. Polska po tym wystąpieniu Nawrockiego jawiła się jako mocarstwo moralne, które potrafi rzucić wyzwanie największym. Media niemieckie wpadły w panikę. Der Spiegel pisał o nieodpowiedzialnej arogancji Warszawy. Die Welt ostrzegał, że Polska igra z ogniem, ale nawet tam pojawiały się komentarze, że Merz przeliczył się z siłami, bo zamiast zmusić Polskę do posłuszeństwa, wywołał efekt odwrotny. Sprawił, że Warszawa została wysłuchana przez całą Europę.
W Brukseli w kuluarach panowało coś na kształt konsternacji wymieszanej z podziwem. Jedni pytali szeptem, czy Polska właśnie rozpoczęła nową erę w Unii? Inni, zwłaszcza z krajów Europy Środkowej, patrzyli na Nawrockiego jak na przywódcę, którego od dawna brakowało w tym regionie. Premier Słowacji miał powiedzieć półgłosem: on powiedział to, czego wszyscy się bali powiedzieć. A węgierska delegacja, ledwo kryjąc uśmiechy, kiwała głowami z uznaniem. Ale najbardziej zaskakująca była reakcja zwykłych ludzi. W internecie nagranie wystąpienia Nawrockiego rozeszło się wiralowo. Miliony udostępnień, miliony komentarzy. Od Paryża po Sofię ludzie pisali, że wreszcie ktoś odważył się stanąć naprzeciw niemieckiej dominacji i powiedzieć głośno to, co od dawna szeptano w kawiarniach, na uniwersytetach i w rodzinnych domach. To był moment prawdy, pisała włoska La Repubblica. Europa zobaczyła, że nie wszyscy zgadzają się na Berlin jako jedynego nauczyciela. Polska nie tylko broni własnej suwerenności, broni zasady, że każdy naród ma prawo do własnej drogi. W Warszawie natomiast atmosfera przypominała święto. Przed Pałacem Prezydenckim gromadzili się ludzie z biało-czerwonymi flagami, skandując imię Nawrockiego. Powiedział im prosto w oczy: to, co my czujemy od lat, mówił starszy mężczyzna do kamery jednej z telewizji. Młodzi ludzie robili memy, na których Merz milczał z opuszczoną głową, a obok stał Nawrocki z cytatem o wolności. Tymczasem w gabinetach władzy w Berlinie zaczęła się nerwowa narada. Doradcy kanclerza szeptali o katastrofie wizerunkowej. Ministrowie ostrzegali, że to może zachęcić inne kraje do buntu. Merz siedział w milczeniu, ściskając pięści, a w jego oczach widać było gniew. Wiedział, że został publicznie upokorzony. Ale jeszcze bardziej bolało go to, że cała Europa zobaczyła w Polsce lidera odwagi, a w nim polityka, który przegrał własną grę. W kolejnych dniach prasa pełna była analiz. Brytyjski The Times pisał: Nawrocki przerwał niemiecki monolog. To nie była tylko polska riposta, to sygnał, że era dominacji Berlina może się kończyć. Francuski Le Figaro dodawał: Polska pokazuje siłę, której nikt się nie spodziewał. To historyczna chwila. Bruksela była jak rozgrzany kocioł. Jedni chcieli karać Polskę, drudzy szukać z nią sojuszu. Rozmowy przeciągały się do późnej nocy, ale jedno było pewne. Już nikt nie mógł zignorować faktu, że Polska stała się graczem, z którym trzeba się liczyć. Merz próbował odzyskać inicjatywę. Kilka dni później wygłosił przemówienie w Bundestagu, w którym ostrzegał przed rozbijaniem jedności Unii. Ale jego głos nie miał już tej samej mocy. Politycy opozycji wytykali mu, że zamiast zjednoczyć Europę, ośmieszył Niemcy na oczach świata. Jego popularność zaczęła spadać, a media pytały: czy kanclerz jest jeszcze w stanie kierować Europą, skoro jeden prezydent z Warszawy odebrał mu głos?
Nawrocki natomiast wracał do Warszawy jak bohater. Jego słowa powtarzano w szkołach, na uniwersytetach, w domach. Polska czuła, że ktoś wreszcie mówi głośno to, co od dawna noszono w sercach. A na świecie coraz częściej pojawiało się pytanie, czy to początek nowego układu sił w Europie? Następne tygodnie były jak polityczne trzęsienie ziemi. W każdym europejskim parlamencie rozmawiano o jednym wydarzeniu, słowach, które Karol Nawrocki skierował do kanclerza Niemiec. To, co miało być rutynowym szczytem i demonstracją siły Berlina, zamieniło się w symboliczny koniec ery, w której Niemcy mogły narzucać wszystkim swoją wolę bez oporu. Merz, jeszcze niedawno postrzegany jako niekwestionowany lider Unii, nagle stał się politykiem osłabionym. Jego notowania w sondażach runęły, a w prasie niemieckiej coraz częściej pojawiały się pytania, czy to właśnie on nie jest największym problemem Berlina na arenie międzynarodowej. Bild pisał otwarcie: kanclerz Merz ośmieszony w Brukseli. Kto teraz będzie słuchał Niemiec? W Brukseli atmosfera gęstniała. Delegacje z krajów południa, Włoch, Grecji, Hiszpanii zaczęły otwarcie krytykować niemiecką arogancję. Państwa bałtyckie, dotąd lojalne wobec Berlina, coraz częściej odwoływały się do przykładu Polski, która miała odwagę postawić się największemu. A w Europie Środkowej od Pragi po Bukareszt mówiono wprost: Nawrocki pokazał drogę. Sam prezydent Polski nie szukał dodatkowej sławy. Wracając do kraju, mówił skromnie: nie chodzi o mnie, chodzi o Polskę. Ale wszyscy wiedzieli, że to właśnie on wyznaczył nowy kurs. Stał się symbolem przywódcy, który potrafi jednym zdaniem zatrzymać polityczną machinę, przed którą inni drżeli w milczeniu. Na ulicach Warszawy, Gdańska, Krakowa i Wrocławia widać było dumę. Polacy poczuli, że po latach upokorzeń i narzucania im cudzych rozwiązań, wreszcie to oni stają się głosem, którego słucha świat. W końcu ktoś mówi to, co myślimy, powtarzano w mediach społecznościowych. Ale największe wrażenie zrobiło coś innego. To nie była tylko polityczna konfrontacja, to był moment, w którym historia przyspieszyła. Jakby jeden dialog zmienił bieg wydarzeń. Jakby echo słów Nawrockiego odbiło się od murów brukselskich instytucji i dotarło do każdej stolicy Europy, przypominając, że Unia nie jest niemieckim projektem, lecz wspólnotą wolnych narodów. Merz próbował odzyskać twarz. Spotykał się z przywódcami, wydawał oświadczenia, apelował o jedność, ale jego głos brzmiał coraz słabiej. Z każdym kolejnym tygodniem stawało się jasne, że został zapamiętany nie jako ten, który stawiał warunki, ale jako ten, którego zmuszono do milczenia.
W końcu kilka miesięcy później, podczas debaty w Bundestagu, Merz musiał wysłuchać gorzkich słów od własnej opozycji. Jeden z deputowanych powiedział wprost: nie straciliśmy wpływów przez Polskę. Straciliśmy je przez pana słabość. Sala zawrzała, a twarz kanclerza pobladła. To był symboliczny koniec jego politycznej dominacji. Historia jednak zapamiętała tamten październikowy dzień inaczej. Nie jako upadek jednego człowieka, ale jako narodziny nowej równowagi w Europie. Dzień, w którym Polska powiedziała dość i została wysłuchana. Na zdjęciach, które obiegły świat, widać było dwie postacie. Merza z opuszczoną głową i Nawrockiego, stojącego pewnie z uniesionym wzrokiem. To była metafora chwili, w której strach ustąpił odwagi, a cisza Niemiec stała się głośniejsza niż tysiąc ich przemówień. I choć politycy będą jeszcze latami debatować o konsekwencjach tamtej wymiany zdań, jedno jest pewne. Kiedyś podręczniki historii napiszą, że 27 października 2025 roku w marmurowej sali Rady Europejskiej padło zdanie, które zmieniło Europę. Zdanie, które sprawiło, że Friedrich Merz zamilkł, a Polska zaczęła mówić własnym głosem.